Jesteście już gotowi na imbę? Kto ma ręce, niech podnosi w górę Jerolewski. Twój przyjaciel poprowadzi cię. Śpiewają teraz wszyscy anuncja, że molte volte la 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 habemus papam gaudium maium. Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze. Imba ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł II.
Habemus Papam, Cardinalem Wojtyła.
I to właśnie na samym początku pontyfikatu.
Rowej do 14 wielka imba trwa. Smutne żaby wypierdalać i do ryja srać. Tam jest git, my tu się bawimy.